W dzisiejszym odcinku przedstawię wam piętnaście rzeczy, których nie wiedzieliście o horrorach. Prawdopodobnie. Kolor czerwony jest widoczny prawie w każdej scenie filmu Lśnienie. Kiedy kręcono pierwsze sceny do drugiej części Oszukać Przeznaczenie, aktorzy musieli jeździć rollercoasterem aż dwadzieścia sześć razy. Krew użyta w Nocy Żywych Trupów była zrobiona z czekoladowego syropu. Historia zawarta we wszystkich częściach Oszukać Przeznaczenie to tak naprawdę porzucony pomysł jednego z odcinków z archiwum X. Potrzebne było tylko osiem dni, aby nakręcony został The Blair Witch Project. Piła natomiast powstała w osiemnaście dni. Nie było mowy o dodatkowym dokręcaniu scen z powodu braku pieniędzy. Egzorcysta był pierwszym horrorem, który został nominowany do Oscara za najlepsze ujęcia. Psycho jest pierwszym amerykańskim filmem, w którym na ekranie została pokazana toaleta ze spłukującą się wodą. Pierwszy film z serii Obcego powstał aż siedem lat. Całe szczęście, że w końcu im się udało. Scream oryginalnie nosił tytuł Scary Movie. Ciekawe jak w takim przypadku nazywałaby się cała seria parodii horrorów, którą znamy dzisiaj. Steven Spielberg przez pewien czas uważał, że jego kopia filmu Paranormal Activity jest nawiedzona. Edward Nożycoręki na samym początku miał zostać odegrany przez Toma Cruise'a. Odrzucił on jednak rolę, gdyż uważał, że ten film musi mieć bardziej szczęśliwe zakończenie. Morderca z filmu Krzyk początkowo miał być ubrany w biały strój. Ta opcja została jednak zmieniona na czarną, ze względu na to, iż twórcy bali się, że postać będzie zbyt mocno przypominała członka Ku Klux Klanu. Nakręcenie Blair Witch Project kosztowało dwadzieścia dwa tysiące dolarów. Film jednak okazał się sukcesem i zarobił ponad dwieście czterdzieści milionów dolarów. Oryginalnie Jason z piątku trzynastego miał nazywać się Josh. Film E T był początkowo zaplanowany jako horror. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o ocenie i komentarzu. Do zobaczenia.